Sąsiedzi przeróbka Janix siedem zero siedem. Obraz. Zostaw lajka, jeśli ci się podoba. Dobra, chodź sąsiad, chodź, chodź.
No już, już, tylko yy, ciężkie jest.
Dobra, czekaj, wyważę drzwi. F B I open the door. Wyważamy drzwi. I chodź tutaj.
Dobra, do, już idę, już idę, cicho bądź.
Yy, dobra. Ty, co to za obraz? Bitwa pod Grunwaldem, czy co?
No ty go kupowałeś mi na urodziny. Jak jakieś dziadostwo z temu chłop kupił.
No i to ty taki chciałeś. Ale ty chciałeś taki obraz, więc teraz nie wpichaj mi coś, czegoś za kij.
Chłop dziadostwo z temu za dwa złote kupił.
Za, za, za dwadzieścia, za dwa złote, chłopie.
Dobra, wpychaj mi to.
Chłopie, ten obraz kosztował wszystkie pieniądze. Chłopie, ja y, zarabiam pięć tysięcy złotych, to ja y, tysiąc złotych odkładałem na jeden miesiąc na ten obraz, żeby ci na urodziny kupić. Bo ten obraz, wiesz, ile kosztował? Milion złotych. Ty, ale on nie wchodzi coś! Ej, co się stało?
No i spieprzyłeś sąsiad. Dobra, wytnę to już, bo...
Co? Mm, no... Na sam widok na nożyk już myślałeś, że...
Dobra.
że będę ci kazał wyciąć.
A co, a co, co to dało, żeby, co to dało, żeby wnieść ten obraz?
Teraz czytasz mi w myślach, sąsiad. Co ty robisz?
Tnę to. O Boże, już się zmęczyłem.
Chłopie!
Jest.
Dobra. No wreszcie, sąsiad. Tknąłeś to pięć godzin.
Ale to chyba nic nie dało.
To nic nie dało. Sąsiad chyba już musiał dwadzieścia godzin to ciąć, albo czterdzieści godzin, bo...
Yy...
Bo to trzeba...
Dobra już. Jeden.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, na trzy, na cztery, na...
Pięć.
W sumie po co liczę?
Nie umiesz.
A no w sumie to tak. No tak, nie umiem liczyć. Czekaj, weźmiemy tu.
W szkole się na matematyce chciało ściągać.
No w sumie ściągałem od ciebie, to prawda. Ale jakoś, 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 yy, jakoś się nauczyłem tego wszystkiego i mam, i zarabiam teraz pięć tysięcy złotych, a ty tylko tysiąc.
Dobra.
Jeden. Dobra.
Dobra.
Wbijamy gwoździe.
Dobra. Jak ty to gwoździe umiesz wbijać jak prawdziwy majster po prostu.
No tak, to przyznam akurat.
Jak ten, jak ten facet, co mi robił łazienkę.
A jaki ci robił facet łazienkę?
A nie wiem.
Dobra, to tutaj.
Jakiś taki, co w ogóle nie umiał. Dobra, przywiercę to wiertarą.
Ha. No właśnie, właśnie łazien, łazienkę mojej babci też robił jakiś chłop, co nie umiał nawet całą łazienkę spartaczył, że normalnie były takie wyboje na podłodze.
E,
O kurde, co się stało?
ty się, ty się tak, ty się tak kręcisz i normalnie gadasz.
E! Sąsiad, pomóż mi.
Co ty jesteś gdzie w tym czasie, chłopie?
A no w sumie.
Kręcisz się i gadasz to normalnie.
A no w sumie, ale dobra, kleimy, dawaj.
Dobra, klej to tam, ja ci podaję.
Klejmy, klejmy. Czekaj, no dawaj ten azbest z odcinka drugiego, którym wkleiliśmy tapety kiedyś.
Okej.
Dobra, dawaj.
Sąsiad, no i spieprzyłeś całą sprawę, coś ty zrobił.
A no tak się kładzie ramę obrazu na ścianie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.
To co, my, w, każdy odcinek to dwadzieścia lat, bo przedtem kiedyś mówiłeś, że jesteś w P R L-u. Jak ten na, na tym czepaku.
A no w sumie. A to było w którym odcinku?
W czwartym. W czwartym.
Aha, a mamy który? Szósty?
Ty, tak.
A no to kurde, to, to, to jest coś takie, no dość takie dziwne, że to dwadzieścia, że mamy teraz w odcinku szóstym dwadzieścia lat.
Dobra.
Dobra, mamy, no mamy tu ramę obrazu, ale czemu to się nam nie udaje na ścianie, sąsiad? Magic.
No, dobra.
Dobra, kładź, kładź ta.
Kładę to. Dobra, może będzie dobrze, może...
Dobra, smarujemy azbestem z Biedronki.
Mi się wydaje, że będzie dobrze, ale nie, nie jestem pewien. Yy.
No to co ty, chłopie, zrobiłeś? No to, to cię człowieku powaliło, czy co? Sąsiad!
Dobrze jest!
Sąsiad! No to, to, ty, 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 ty poważny jesteś, czy co?
Odkuwaj to szybciej.
Dobra.
Ej, dość, dość, dość.
No już tyle. Już twoje robacze rączki nie muszą tutaj, tutaj yy, ci pomagać. Myślałem, że się obrazisz na to.
Twoje to po prostu są jak.
Czekaj, ale to patrz, to, patrz jak już spieprzyłeś całą sprawę.
Nie. Dobra, przysuwaj to.
No w sumie spieprzyliśmy właściwie.
Zakryje się. Zakryje się.
A w sumie? Ty, prawie mamy zakryty. Można powiedzieć, że mamy to zakryte.
Kwiatek, obraz.
No.
I zakryte.
Zakryte, no. Tylko teraz tutaj byśmy może to dali, co?
Y
Bo tu jest lepsza ściana.
coś się tu... A, to jest cień, okej.
No. Co, myślałeś, że duchy nas tutaj prześladują w tej chałupie?
Tak, tak.
Chłopie, to ty się chyba Anabel, to chyba ty Anabel oglądałeś o północy.
Nie wiem. Zobaczymy w kolejnym odcinku, czy będą, czy nie.
Duchy?
Tak.
A, czyli twoje mieszkanie jest nawiedzone. O Boże, ja chyba uciekam tutaj.
Tak.
Z twojego...
Tu, przecież tu...
Dobra, czekaj, wpisujemy tu na Noki kod do mojego sejfu.
Przecież nie pamiętasz, że tu... Nie pamiętasz, że tu mieszkała babcia stara i, i ją zagryzły mi wilki.
Aha, faktycznie, dobra, zapomniałem. Yy, czyli dlatego jest, jest ten blok nawiedzony. Dobra, wpisujemy dalszy kod do mojego sejfu na Noki.
Tak.
Dodacie mój numer telefonu oczywiście. Nokia, ty!
To jest twój numer telefonu.
To co?
Fajne.
To co jest na ścianie?
Tak.
No nie, to nie jest mój numer telefonu.
Dobra.
Klej, tato, sąsiad.
Co?
No, ja tu gadam po podlasku, sąsiad. Ja góral, ale gadam po, po podlasku. Dobra.
Yy, niech ci będzie.
Yy, Okej, dobra, no to ale coś to, coś to nie tak jest. Ułóżmy to lepiej.
Dobra. No jest.
No jest, ale co tutaj coś takiego, a tu prostokąt.
Yy.
Prosto, co? Co?
Mam pomysł, mam pomysł. Sklejmy to teraz. A, dobra, już nie.
E, ty, wiem. Przyklejmy to do podłogi.
No, nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, ale okej.
To jest najlepszy pomysł, sąsiad, bo inaczej tego nie zrobimy. Będziemy się męczyć. Po prostu bardzo. Dobra, yy, i wytnijmy to teraz nożem. I teraz wyciągamy to. No co, no sorry, że masz dziurę w dywanie, ale to się kiedyś zakryje na pewno, jak będziesz robił remont. No i patrz, mamy piękny obraz.
Okay.
No, sąsiad, i teraz kleimy, kleimy to.
Okej, dobry jest, no.
Dobra, klejmy to.
Dobra, klej to.
Ty, sąsiad, to nie była bitwa pod Grunwaldem, tylko, tylko to obraz i ciebie, i ciebie i mnie.
No mówiłem, że ci...
Na Hawajach.
Mówiłem, że dziadostwo za dwa złote z temu kupisz. A je to!
Czemu? A je to, sąsiad. Ej, co się dzieje? Ty, o Boże, to twoje, chyba duchy, duchy zwaliły ten obraz.
O Boże! No chyba.